No teraz wejdziemy na dach po drabinie. Dostaniemy się do pióra. Z tym, że trzeba jeszcze odbić od ściany w kierunku belki. O właśnie. Tu mam też stronę kodeksu niedaleko. Z tym, że w tym przypadku czas w końcu do tego wideoporadnika dołączyć trochę walki. A raczej bardzo dużo walki. Bo w końcu seria AC też z tego słynie. Więc jedziemy. Proszę bardzo, podwójne morderstwo. Koleś nawet się nie kapnął, więc mamy cały patrol ruchomy z głowy. Oni już się nie podłączą. Nieźle. Coś fantastycznego. Wszystko po cichu wykończone. To się rzadko zdarza. Dostali ostre baty. Dwa noże do rzucania. Może jeszcze kogoś przeszukamy. To w sumie czy jest sens? No niewielki, mówiąc szczerze. A dobra, darujemy sobie. Oni nie mają nic cennego. No ale w efektowny sposób w ogóle wykończyliśmy wszystkich. Mamy stronę kodeksu. No i możemy ruszać dalej.
Where are the guards? Someone needs to clean this place.
Obniżymy poziom rozgłosu do zera. I jedziemy dalej. I bardzo liczę na to, że gdzieś będą kradzieże. Naprawdę na to liczę. Więc będę się tak rozglądał trochę dokładniej. Tu mamy łucznika, być może się przywali. No na pewno się przywali. I na pewno dostanie sztyletem. Chodź tu. Trzeba było zostać na miejscu. To pewnie byś to przeżył. A tak, sam jesteś sobie winien. Co my tu mamy? 250. A. Średnio. Średnio. Dobra. Idziemy w kierunku kolejnego kuferka, ale patrzymy, czy przypadkiem tu nie ma kradzieży gdzieś. Kolejne 250. Nie widać żadnych znaczników, ani na mapie, ani w ogóle tutaj w grze. Zatem, cóż, z kradzieży na razie nici. Ale jeszcze pewnie nie jedna okazja się nadarzy, żeby jakiegoś kolesia złapać i zabrać mu pieniądze. Im więcej, tym lepiej.
Dobra. Będziemy szli w kierunku pióra. Najpierw się rozejrzymy jeszcze raz. Czy coś się zmieniło? Nie widać. Nadal nikogo do obrabowania. Ani tutaj. Ani tam. Dziwne. Jestem zaskoczony, bo w tym miejscu powinny być jakieś kradzieże. A tymczasem idziemy po piórko. Tu trzeba się wybić ze ściany w lewo. Tutaj skaczemy i używamy umiejętności chwytu. W taki sposób po to zbieramy pióro. Tam są kolesie do wynajęcia, ale nie widzę. Nie widzę kradzieży. To jest naprawdę zastanawiające. No. Czyli co, kuferek o wartości 259. A kradzieży ani widu, ani słychu. No to jest co najmniej smutne. Naprawdę liczyłem w tym miejscu na przynajmniej jedną. A tu nic. Ale przynajmniej mamy w skrzyni 10 tysięcy. Czyli jakieś pocieszenie malutkie mamy. Dobra. Odhaczyłem punkt widokowy. I niestety musimy obejść się smakiem. Jeżeli chodzi o rabunek, tu na dole też niczego nie widzę podejrzanego. Dobra, to mnie zdziwiło, powiem szczerze. I to bardzo. No nic, zobaczcie, jak okiem sięgnąć żadnej kradzieży, aż to jest nie do pomyślenia w sumie. Trudno. Nie ma to nie ma. Idziemy zająć się najpierw tymi strażnikami. Ten koleś się nie kapnął. Dobra, ruchomy patrol mamy za sobą w takim razie i możemy zająć się kolejnymi rzeczami. Więc jednych przeciwników mamy z głowy. Tu również wparujemy z umiejętnością podwójnego zabójstwa. Dzień dobry. I zaczynamy zabawę. Co, nie poddajecie się jeszcze? A powinniście. Mówiłem, powinniście. Dobra, spróbuję ich zmiękczyć. Na przykład w taki sposób. Okej, ten jest ranny.
Zaraz ich wybijemy. Myślę, że za długo nam tutaj nie będą stawiali oporu. Tak. Szczególnie, że ten już jest na wykończeniu właściwie. Może uda mu się gardło poderżnąć. Ten się jeszcze trzyma. Okej. Lecisz do piachu, stary. Albo z kontry. Albo w ten sposób. Żegnam. A ty raczej szans już nie masz. I właśnie to zrozumiałeś z tego, co widzę. Wypad. Oszczędzę cię. W końcu nie jestem mordercą. Okej, mamy dwie strony kodeksów. W takim razie trzeba by udać się kiedyś tam przy okazji w tej sekwencji jeszcze do Leonarda. Zanim wyruszymy do Monteriggioni, żeby później, kiedy udamy się do naszej willi, oddać nie 9, a 11 stron kodeksu do naszej kolekcji.
When will the killing stop?
Ale na razie zajmujemy się kolejnymi znajdźkami. Tu jest kuferek. To może od tego zaczniemy, bo jeszcze jest punkt widokowy, jest piórko, wpis i kradzież. Ale kradzież na razie zostawiamy, bo to jest wartość 500 pewnie florenów. Dzień dobry panu.
Oh, Cristo!
Ha, sam mi wpadłeś w ręce.
Mercy, please spare me. I've six daughters and a sick wife to care.
Sam wpadłeś mi w ręce. Dziękuję za 500 florenów. A w ogóle miałem tego nie robić. Ale żeś się włapał. No koleś, to było perfekcyjne. Dziękuję ci bardzo. No tak szukałem kradzieży. Łaziłem. Ona sama mi przyszła. Tu jestem. Koleś. Co on odwalił? Aha, dobra. <laughs> Ruszył za złodziejem. Ciekawe, kto to wygra. Uuu, to musiało boleć. Przykro mi, stary. Raczej twoje życie chyba dobiega końca. Trzeba było nie kraść. O, kolejne. Ciebie rozbroimy. Pożegnanie. I jedziemy dalej. Tu powinien być wpis. Na pewno będzie.
No. Jest. Santa Maria Novella. O to mi właśnie chodziło. Jeden z ostatnich wpisów w ogóle we Florencji. No, ale do kompletu jeszcze brakuje bodajże dwóch. Idziemy po piórko. Ono jest po drugiej stronie. Tutaj. 40 pióro. No to już jakaś liczba jest konkretna. 40. Powoli zaczyna robić wrażenie. No ale jeszcze nadal brakuje 60. Ale w tej dzielnicy jeszcze mamy jakieś piórka na pewno, więc spoko. Zwiększymy liczbę znalezionych. A tymczasem mamy tu kolejny ciekawy punkt widokowy, z którego również są ładne widoczki. No, praktycznie cały obszar widać. I powolutku będziemy zmierzać do wspomnienia, czyli do zadania głównego. Trochę zwiedzaliśmy i w poprzednim odcinku, i w tym. I jeszcze troszkę pozwiedzałem, bo idziemy po pióro. No, ale już też zadanie główne na pewno wykonamy sobie. Przynajmniej jedno albo dwa, zależy, ile będzie czasu. Już kiedyś mówiłem, że nie chcę zbyt długich odcinków robić. 20-20 parę minut to jest maks. Myślę, że to jest wystarczające. Szczególnie z gry, którą większość raczej dobrze zna. Więc nie ma co przesadzać z długością materiałów. Dobrze, idziemy po pióro. I najlepiej to zrobić idąc tą ulicą i później dopiero wspiąć się tu do góry. W tym miejscu, po tym wózku. Tak jest. To jest kolejna kradzież, na razie to zostawiam. Tam na oknie jest piórko. Dobra, w tę stronę właśnie chciałem się wybić, bo idziemy po skarb. Więc wszystko się zgadza. A raz jedziemy w ten sposób, żeby dostać się do krawędzi. I zobaczmy. 275, a więc ponad 13 tysięcy na koncie jest. Tu mamy strażników na dole, wolę ich ominąć, żeby z nimi nie walczyć. To nie jest konieczne. O, idziemy realizować zadanie główne. Nabijemy troszkę procentów w tej grze.
Polowanie na lisa. Odszukaj La Volpe, lisa, w pobliżu Mercato Vecchio. Chyba tak to się czyta. Cholera wie. No i mamy zielony obszar, na którym znajduje się nasz cel. Używamy wzroku orła. Zresztą wszystko jest tu napisane, więc ciężko tego nie zauważyć. No i proszę, cel zlokalizowany. Więc wzrok orła nie będzie więcej potrzebny. Zbliżymy się w to miejsce. Ej, proszę, złodziej się tu pojawił.
My pouch, my money.
Oh, your money! I don't have your money.
Musimy go złapać. Co będzie bardzo proste.
Get back here! Make me!
Oczywiście, że cię zmuszę. I to bardzo szybko.
I really have no interest in hurting you. So give me back my money and we'll call it even.
Not so fast.
What do you want? Who are you?
They call me many things. <laughs> Murderer, tagliagole, thief. But you may call me La Volpe. At your service, Messer Ezio.
How do you know my name?
<laughs> It is my business to know everything in this city. Isn't that why you're here?
Indeed. I need to find someone. You know where he'll be before even he does.
Who?
Francesco de Pazzi.
There's word on the street of a caravan just arrived from Roma. A secret meeting at sunset tonight. You can learn something of Francesco's whereabouts there.
Do you know where it is to be held?
Ma certo. Let me know when you are ready, and we'll go. Ah, yes. <laughs> Here is your money.
Ha. Proste 1500 plus te 100, które nam skradziono. La Volpe znajduje się tam na dole. Mapa. A jak widać, no już naprawdę niewiele rzeczy zostało, więc powiedzmy, wyhaczymy to wszystko dookoła. To nie jest daleko. Nie zajmie nam to dużo czasu i dopiero później zajmiemy się kolejnym celem głównym. Ok? Taki jest plan. Czyli na początek punkt widokowy, bo jest najbliżej. Tak. Więc bardzo prościutka była misja główna, zresztą jak większość. Prosta, krótka, więc szybkie 1500 jak najbardziej mnie cieszy. Z La Volpe jeszcze się spotkamy, bo taki jest nasz cel, nasza wytyczna. A zejdziemy tędy, tylko nie chcę, żeby mnie łucznik postrzelił. I tu mamy kilka skarbów w pobliżu, zaczniemy od tych dwóch. Tych kolesi trzeba będzie wybić.
Ktoś tu marudzi. I ktoś tu straci życie.
Remember the way we looked out this week.
Zobaczymy, jak sobie poradzicie. Dobra, szybkiego kolesia mamy z głowy. Chyba, panowie, powinniście zwijać manatki. O, proszę, swojemu dowalił, więc go osłabił lekko. A my będziemy się pilnować. I czekać na kontrę. Do widzenia. Może ktoś zmięknie.
Wait for it, die! Don't fall for false opening!
Na razie na to nie wygląda. Trzymają się twardo. No to nadal nikogo nie zniechęca. Ale dobra, czekamy dalej. Pięknie. Nadział się na kontrę. I z tobą raczej sobie poradzimy już. Żegnaj. Wybiliśmy kilku. Ale za to skarby są nasze. No, to rozumiem. Prawie 500. I tutaj ponad 500. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Co tu się stało? Skąd tu tyle ciał? Czy ktoś coś widział?
I'd be better off somewhere else.
Ktokolwiek widział, ktokolwiek wie. Dobrze, tu mamy pióro niedaleko. Pójdziemy najpierw tędy. I teraz w tę stronę. Do góry, tu widać na belce. Jeszcze kawałek się przesuniemy. O, tutaj. Pióro numer 42 i to było ostatnie w tej dzielnicy.
He's gone mad.
I się wracamy tak jak przyszliśmy. Pójdziemy po kolejne kuferki. Pełno tutaj ludzi, więc staram się na nich nie wpadać w żaden sposób.
Stop. This area is bursting at the seams all the time.
Tu przejdziemy na drugą stronę.
I've traditional remedies and the wisdom of the Arabs. Wellness awaits.
I zobaczymy, ile tutaj będzie forsy. No, daj mi dużo. Daj mi dużo kasy. Dzięki. 500. To właśnie jest dużo. A tymczasem czas udać się na punkt widokowy kolejny.
Tak też uczynimy, on jest tam z przodu. I to już będzie ostatni w tej dzielnicy. Na dole mam też dwa skarby w pobliżu. Niestety niewiele już kuferków zostało do wyczyszczenia. 235 to nie jest dużo kasy. Teraz wejdziemy na górę. Ktoś tam coś marudzi. A niech sobie gada. 250 to również nie jest suma, która by mnie satysfakcjonowała. Ani trochę. Widać, że jest kolejny kuferek w pobliżu. I on będzie tutaj. 261. No ale 17 tysięcy jest osiągnięte. Plus ponad 10 willi, więc mamy ponad 27 tysięcy, co nie jest liczbą ostateczną. Skoczymy na dół. Jeszcze przetrzepiemy te łódki. Chociaż troszkę kasy wpadnie z nich. Z tej chociażby 75. A, powiedzmy. Powiedzmy, że może być. Tu mam jeszcze dwie w pobliżu. Zacznijmy od tej z tyłu. 75 florenów. Tu również powinno być tyle samo. Idziemy w kierunku spotkania z La Volpe.